Blisko pięćdziesiąt osób wzięło udział w akcji sprzątania Kamionki. Wszystkim, którym nie jest obojętny śmieciowy problem, z jakim borykają się tarnobrzeskie lasy, nie przeszkodził nawet deszcz. Wspólne sprzątanie tarnobrzeskiego kompleksu leśnego to pomysł mieszkającej od kilku lat w Szkocji tarnobrzeżanki. To właśnie Kamionka była miejscem, do którego chętnie chodziła na spacery.
Bardzo często przyjeżdżałam tutaj na spacery. Jest przepięknie, jest spokój, cisza jeszcze. Cudowne miejsce na odpoczynek, na relaks, na ładowanie baterii energetycznych.
Niestety w miejscu tym można natknąć się na sterty śmieci, które zamiast znikać, wciąż się pojawiają.
Czwartek już byłam z grupą z S D S, której ogromnie dziękuję. Zebraliśmy kilka worków śmieci. Zostały w piątek wywiezione i już dzisiaj w niedzielę zaczyna się ponownie zbierać kupka. Także no niestety mieszkańcy są nieco nieodpowiedzialni, przynoszą śmieci ze sobą, zostawiają do lasu zamiast zabrać ze sobą puste opakowania po zjedzonych produktach.
Chętnych do posprzątania tej przestrzeni nie brakowało. Na miejscu zbiórki stawiło się blisko pięćdziesiąt osób, młodsi, starsi, nawet całe rodziny. Przedstawiciele tarnobrzeskiego schroniska dla zwierząt pojawili się z czworonogami.
Nawet nie spodziewałam się, że aż tyle osób będzie. Udało się zebrać siedem grup po cztery sześć osób, co jest dla mnie wspaniałą rzeczą, że aż tyle osób przyszło, bo szczerze powiedziawszy, byłabym zadowolona nawet gdyby pięć osób było, bo już bym miała z kim zbierać te śmieci. Mamy nawet reprezentanta Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, koła działającego w Tarnobrzegu numer trzynaście. Pan Stanisław Lis będzie zwoził, ładował na przyczepkę wszystkie opony i te wszystkie ciężkie rzeczy. Także mamy ogromną pomoc i wsparcie ludzi dobrej woli.
Podczas przemierzania leśnych tras uczestnicy akcji napotykali na wiele odpadów i niechcianych rzeczy.
Jest bardzo dużo śmieci, w szczególności są puszki po napojach, butelki, plastikowe opon też mamy sporo znalezionych. Także jest naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy do, do sprzątnięcia, szczególnie tu przy tej drodze, bo wewnątrz lasu nie jest tak źle jak właśnie przy drodze. Jestem z mężem, z synem, także sprzątamy jeszcze z drugim państwem, którzy też przyszli z synem. No, musimy nauczyć dzieci tego, że są przyszłością, tak? Że jeżeli ich nauczymy sprzątać, to nasze dzieci po prostu nauczą swoje dzieci i może w końcu będzie czysto.
Partnerem akcji byli przedstawiciele Tu Tarnobrzeg, twórcy mobilnej gry miejskiej.
Celem gry było zaangażowanie mieszkańców w różne akcje społeczne, które będą się działy przez cały okres wakacji. Dzisiaj akcja, w której tylko dzisiaj można tą odznakę zdobyć, to jest właśnie sprzątanie Kamionki. No, na pewno kilka osób się zjawiło, bo już poznajemy niektóre twarze i nawet w tą pogodę, więc fajnie.
Wielkie sprzątanie zakończyło wspólne ognisko na rodzinnych ogrodach działkowych Miechocin.